Jak wyprowadzić z państwowej spółki ponad 80 milionów złotych?
Zniszczono mi rodzinę. Zostałem zniszczony ja jako człowiek w swoim otoczeniu i to, co się wydarzyło, zniszczyło no wszystko, co mam.
Prezes, który tropił nadużycia i intryga z molestowaniem, która zmusiła go do odejścia. Ile pieniędzy z JSW Innowacje trafiło do firm powiązanych ze związkowcami?
Jeżeli mogę zacytować raport, to umowy z panem noszą znamiona niegospodarności, oczywistej niecelowości.
Niech pan nie cytuje. To są dentosi, to są ludzie z Gazpromu. Tak by się pan powoływał na Putina, że on ma rację i tak dalej.
Jarosław Mrozek zaledwie przez 4 miesiące był prezesem spółki JSW Innowacje. Odkrył, na co idą publiczne pieniądze. Żeby go powstrzymać przed ujawnieniem prawdy, oskarżono go o molestowanie i mobbing.
Zorientował się, kiedy został prezesem JSW Innowacje, że w spółce mają miejsce daleko idące nieprawidłowości.
Poufny raport, który pokazuje, jak działają nieformalne układy na styku górnictwa, polityki i związków zawodowych.
W pewnych kręgach ministerialnych słyszałem, że oni wiedzą, że związkowcy Solidarność to są przestępcy, ale oni nam robią jakąś część głosów i my musimy na to przystać.
Gdzie trafiły miliony z węgla? To była największa katastrofa górnicza w Polsce. W dwóch kopalniach, Zofiówka i Pniówek, należących do Jastrzębskiej Spółki Węglowej, w ciągu zaledwie 3 dni zginęło 26 osób. To górnicy i ich koledzy, ratownicy górniczy. Niespełna rok po tych dramatycznych wydarzeniach milczenie przerywa ratownik górniczy, który brał udział w akcji. Stracił w niej kilku przyjaciół, swoich uczniów i kolegów.
My pracujemy na sprzęcie z lat 70., to tak jakbym na czołg szedł z szablą. Cały czas dopominamy się o unowocześnienie tego sprzętu, tak? Lepsze aparaty ewakuacyjne, które pozwolą nam szybciej i pewniej transportować tych poszkodowanych, tak? Z rejonu zagrożenia. Cały czas jest kłopot z łącznością. Ludzie latają w kosmos, rozmawiają ze sobą, a my nie potrafimy tak naprawdę stworzyć łączności, która będzie dobra. Chcielibyśmy krzyczeć, nie możemy, bo mamy zamknięte usta.
Dotarliśmy do poufnego raportu, który ujawnia olbrzymią skalę nadużyć w kopalnianej spółce, która miała wdrożyć nowoczesne technologie do Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Miała to zrobić w czasie, gdy ratownicy górniczy borykali się z brakiem podstawowych narzędzi do pracy.
Dla mnie to jest druzgocące. Nie wiem, jakim prawem potrafią spojrzeć takim ratownikom jak my w oczy i powiedzieć, że niestety nie ma dla was pieniędzy. Idźcie do akcji, bo musicie iść na tym, co macie. Straszne.
Cofnijmy się o 5 lat od dnia katastrofy, w której zginęło 26 osób. W maju 2017 roku Jastrzębska Spółka Węglowa powołała do życia spółkę córkę JSW Innowacje, która miała być odpowiedzialna za wdrażanie nowoczesnych technologii, w tym i tych dotyczących bezpieczeństwa.
Spotkał się pan z jakimiś innowacyjnymi rzeczami, do których doprowadziła ta spółka?
Osobiście nic mi nie przychodzi do głowy. Żeby wydać jakieś opinie, to by trzeba było widzieć efekty pracy tej spółki, a szczerze powiedziawszy, ja takich efektów nie widzę.
Do kogo trafiło kilkadziesiąt milionów złotych? Jakie cele zrealizowała spółka córka na rzecz Jastrzębskiej Spółki Węglowej? Postanowiliśmy dokładniej przyjrzeć się raportowi sporządzonemu przez kancelarię Dentons, w którym przeanalizowano 30 projektów realizowanych przez JSW Innowacje w latach 2017-2020. Raport dokładnie opisuje, co działo się w spółce i gdzie trafiły miliony złotych, jakimi spółka dysponowała. Nie ma tu projektów związanych z bezpieczeństwem górników. Są natomiast ogromne kwoty dla kancelarii prawnych, firm PR-owskich, czy w końcu spółek należących do związkowców.